W zadaniu czwartym mamy podany układ równań w takiej postaci i mamy wskazać, jakie warunki muszą być spełnione, aby ten układ równań był nieoznaczony. Oczywiście, jeżeli chodzi o układ równań nieoznaczony, to tutaj w interpretacji geometrycznej otrzymamy dwie proste pokrywające się. Czyli to oznacza, że obie te proste muszą mieć dokładnie takie same równania, żeby otrzymać dokładnie takie same wykresy. Czyli to oznacza, że muszą być takie same te współczynniki kierunkowe, czyli A jeden oraz A dwa, to sobie zapiszmy, ale także takie same muszą być wyrazy wolne, czyli B jeden musi być równe B dwa. Jeżeli chodzi o układ równań sprzeczny, to będą dwie proste równoległe, bo to będą proste, które nie będą się przecinały, nie będą miały żadnego punktu wspólnego, a skoro to mają być proste równoległe, to oznacza, że muszą mieć takie same współczynniki kierunkowe, czyli A jeden równa się A dwa, ale muszą być różne wyrazy wolne, czyli B jeden musi być różne od B dwa. No i jeszcze chcemy, żeby układ równań był oznaczony, czyli wówczas no, te dwie proste będą się przecinały, będzie tutaj jeden punkt, który należy i do jednej, i do drugiej prostej. I będzie tak wówczas, gdy nie będziemy mieli takich samych współczynników kierunkowych, czyli to zapiszemy w ten sposób, natomiast B jeden oraz B dwa może być dowolne, ponieważ przypominam tutaj, że te wyrazy wolne mówią nam o miejscu przecięcia wykresu danej funkcji po prostu z osią O Y, czyli z tą osią pionową.